Mediacje, które za chwileczkę sobie zobaczymy, są oparte na modelu mini-mediacji S N O stworzonych przez Katarzynę Dworaczyk, która stworzyła je z kolei na podstawie swojego doświadczenia mediacji sądowych w połączeniu z porozumieniem bez przemocy.
Opowiesz, o co chodzi w tym S N O? Dlaczego to się akurat tak nazywa?
S N O jest to skrót od trzech kluczowych kroków tego modelu, czyli od słyszę, nazywam potrzebę i otwieram okno na rozwiązania. I każdy z tych trzech kroków przeprowadza mediatora lub mediatorkę przez to, w jaki sposób doprowadzić do rozwiązania, które będzie zadowalające dla każdego.
Jest to model, który stosujemy jako dorośli w szkole, czyli jako kadra nauczyciele, psychologowie czy pedagodzy. I wprowadzamy też tego rodzaju mediacje dla dzieci, po to, żeby oni mogli też sami mediować różnego rodzaju konflikty, czyli w takim modelu mediacji rówieśniczych. I zobaczmy teraz sytuację, która może być taką sytuacją, którą mediatorzy rówieśniczy rozwiązują czy pomagają rozwiązać uczniom w szkole.
Gdzie jest ta książka? To nie ta. Tu też jej nie ma. Tu też. Tu też jej nie ma. I tutaj też. Ej, ale oni mają tą książkę.
Ej, co robisz?
Biorę książkę.
Ej, zostaw!
No weź!
Zostaw tę książkę, ja czytam!
No daj spokój! Oddaj mi Hej, jesteście za głośno!
Zostaw!
No! No! Oddaj! I znów zepsułeś książkę.
Zostaw!
Czy chcecie skorzystać z pomocy mediatora? Tak!
To, co przed chwilą zobaczyłyśmy, jest przykładem sytuacji, jednej z wielu, która na co dzień dzieje się w szkole. I myślę, że uczniowie i dzieciaki doświadczają tego rodzaju konfliktów, sporów kilka, kilkanaście razy w ciągu dnia. I tak jak ja to rozumiem, to tego rodzaju sytuacje nie wynikają z jakichś złych intencji dzieci, z jakiejś potrzeby, nie wiem, dokuczania czy zrobienia czegoś złego, tylko wynikają po prostu z tego, że każdy z nich chciałby czegoś innego w danym momencie i próbują znaleźć jakiś sposób, żeby móc to zrobić, co chcieliby akurat tu i teraz.
Mhm.
Tak, i myślę, że to, co jest ważne w tych sytuacjach i w tym, żeby kształtować tą umiejętność mediacji wśród dzieciaków, to to, żeby dawać im przestrzeń do tego, żeby my mogli spróbować samodzielnie rozwiązywać takie konflikty, które, tak jak mówisz, pojawiają się właściwie codziennie paręnaście razy w ciągu jednego dnia. I pewnie właśnie takie sytuacje, gdzie kłócą się o książkę, o to, kto ma teraz używać niebieskiej kredki, to są sytuacje, które dzieciaki z łatwością tak naprawdę samodzielnie potrafią rozwiązać. A w takich konfliktach, w których jest zaangażowana większa ilość uczniów albo jest to po prostu jakiś większy problem, to wtedy angażujemy się my jako dorośli.
I czasami jako dorośli wchodzimy w sytuację i wydaje nam się, że my wiemy dokładnie, co się tam wydarzyło, że wiemy, kto jest winny i kto zrobił coś złego i od razu mamy mnóstwo pomysłów, co się powinno teraz zadziać. Czyli na przykład zostaw tą książkę i pozwól im czytać, albo idź znajdź sobie jakąś inną książkę. I myślę sobie, że to sprawia, że sprawstwo mamy tylko my jako dorośli, a y, uczniowie, którzy uczestniczą w takiej sytuacji, jakby są bezradni i tak naprawdę sami nie uczą się tego, jak radzić sobie w tego rodzaju sytuacjach.
Tak, i myślę, że korzystanie właśnie z tego modelu zarówno przez nas jako dorosłych powoduje modelowanie tej kompetencji mediowania i później oni, kiedy sami będą próbować rozwiązywać, to korzystają z tego, co ćwiczą razem z nami dorosłymi, ale też z tego, co słyszą, kiedy my mediujemy między nimi konflikty.
Jak wchodzimy jako dorośli w taką sytuację i próbujemy ją rozwiązać, to moje doświadczenia pokazują, że dzieci często się złoszczą albo czują się niesprawiedliwie potraktowane i w związku z tym to nie rozwiązuje całej sprawy. Mediacje pomagają w tym, żeby uczniowie mogli siebie nawzajem zrozumieć i żeby mogli jakby mieć w rękach swój konflikt, czyli żeby mogli sami znaleźć rozwiązanie. Dzięki temu ćwiczą sprawstwo, ale mają też poczucie pewnej autonomii działania w sytuacjach, które ich dotyczą.
Też myślę, że to, co jest kluczowe też z perspektywy nas dorosłych, to że dużo chętniej się trzymają tych rozwiązań, które sami wymyślają. Kiedy my wchodzimy jako dorośli z naszym świetnym pomysłem, tak naprawdę te rozwiązania zazwyczaj nie są dotrzymywane. A to, co oni ustalą między sobą, to mają takie poczucie, że no, szkoda by było się tego nie trzymać, skoro sami to ustaliliśmy.
Tak, to zobaczmy, jak może wyglądać taka mediacja rówieśnicza prowadzona przez jednego z uczniów.
Co się wydarzyło?
Mik- Mikołaj zabierał nam książki, które chcieliśmy przeczytać.
Mikołaj zabierał wam książki, które chcieliście czytać. Ja też chciałem czytać te książki. Ty też chciałeś czytać te książki.
Na samym początku mediacji mediator czy też mediatorka dowiaduje się w ogóle, co się wydarzyło, czyli dzieciaki opowiadają jej e, lub jemu, z czym przychodzą, z jaką sytuacją. I to, co jest kluczowe tutaj w roli mediatora, to żeby powtarzał to, co usłyszał, czy też parafrazował. Natomiast z naszego doświadczenia jest tak, że raczej z tymi młodszymi dziećmi jest to powtórzenie słowo w słowo to, co usłyszały. I oni wtedy wiedzą, że naprawdę ten mediator ich słucha. A to z kolei powoduje, że te emocje z konfliktu już trochę opadają, że to napięcie, że ja nie zostanę zrozumiana, ja nie zostanę usłyszana, um, opada. Dzięki temu mogą przejść dalej do, do szukania potrzeb i rozwiązań.
Tak, i myślę, że to, co jest kluczowe, to wtedy, kiedy e, uczniowie decydują się na to, żeby skorzystać z takiej mediacji rówieśniczej, to przychodzą naładowani czasami złością, jakimś strachem właśnie, co się dalej zadzieje, czy ktoś będzie decydował za mnie. I myślę, że jeżeli oni korzystają z tego, to coraz większe mogą mieć zaufanie do tego procesu i z większą łatwością korzystać potem z mediacji. I w pierwszym kroku jest mi to bliskie, co mówisz, czyli to, że kluczowe jest wtedy y, takie poczucie bycia wysłuchanym i tego, że ja jestem brany pod uwagę, moja perspektywa tego, co się zadziało, jest brana pod uwagę. I to, co jest ważne i co zrobiła mediatorka, y, którą przed chwilą widziałyśmy, to ona zadbała o to, żeby każda ze stron tego konfliktu czy tego sporu miała okazję powiedzieć, co się dla niej wydarzyło, co, co się działo z jej perspektywy i jakby skąd jest cała sprawa, z którą oni przychodzą.
Myślę, że to jest ważne właśnie, co się pojawia często w trakcie, kiedy ćwiczymy tą umiejętność z dziećmi, że oni nie do końca sobie zdają sprawę, że w trakcie takich emocji, które przeżywają w tych konfliktach, oni nie do końca siebie usłyszą, więc wtedy ta rola mediatora czy też mediatorki jest kluczowa do tego, żeby mogli usłyszeć i zrozumieć, o co tak naprawdę im chodzi. Um, i, I nam dorosłym często może się wydawać, że to jest konflikt o książkę, o pisak, kredkę, um, który wydaje się błahostką w, w życiu nas dorosłych, natomiast dzieciaki żyją tu i teraz i dla nich to jest kluczowe, żeby rozwiązać um, ten konflikt i oni naprawdę przeżywają bardzo silne emocje.
Tak, i jednocześnie kiedy y, dzieciaki ćwiczą taką umiejętność rozwiązywania konfliktów, to wydaje się to szczególnie ważne, żeby oni ćwiczyli na sytuacjach, które ich poruszają, które ich dotyczą, bo dzięki temu będą jakby w stanie lepiej uczyć się tej umiejętności i mogli ją wykorzystywać też w innych sytuacjach potem, kiedy będą nastolatkami czy osobami dorosłymi. To zobaczmy teraz, co się dzieje dalej, kiedy już mediatorka dowie się, co się wydarzyło w danej sytuacji, to jaki jest kolejny krok?
E, to czego potrzebujecie?
Żeby...
Żeby Mikołaj nam nie zabierał książek.
Mikołaj... No.
Ja potrzebuję tego, żebym miał do nich dostęp.
Czyli wy potrzebujecie tego, żeby Mikołaj nie zabierał wam książek, a ty potrzebujesz e, mieć do nich dostęp.
Mhm.
To co możemy zrobić, żeby każdy był zadowolony?
Hmm.
W modelu S N O S to znaczy słyszę i to jest ten pierwszy moment, o którym już mówiłyśmy. Drugie N nazywam potrzebę i stąd jest ten, to pytanie od mediatorki, czego potrzebujecie. Choć myślę sobie, że to jest właśnie ten punkt, który najbardziej różni mediacje prowadzone przez osoby dorosłe i mediacje rówieśnicze, które prowadzą dzieciaki. Bo to, co mogłyśmy zobaczyć i usłyszałyśmy od osób, które uczestniczyły w konflikcie, to na pytanie, czego potrzebujesz, oni bardziej mówią o tym, czego by chcieli, a nie o potrzebach w takim rozumieniu porozumienia bez przemocy, czyli mogliby powiedzieć, ja potrzebowałam pewnego spokoju albo łatwości w dostępie do książki. Oni bardziej mówią o danej sytuacji i to jest okej w takich mediacjach rówieśniczych. To, co wydaje mi się kluczowe, to to, żeby zadawać to pytanie, bo wtedy jesteśmy w stanie z dzieciakami coraz bardziej rozwijać taką umiejętność też widzenia potrzeb, które jakby są nam wszystkim bliskie, a nie tylko samych strategii na konkretne rozwiązanie w danej sytuacji. To sprawdźmy w takim razie, jak w procesie takiej mediacji rówieśniczej możemy szukać rozwiązań.
Co możemy zrobić, by każdy był zadowolony?
Mm, możemy czytać w parach.
Al-
Możecie czytać w parach.
albo my na początku przeczytamy, a potem wy.
Może też być tak, że przeczytamy na głos.
Mm. Możecie przeczytać na głos. Albo też możecie przeczytać najpierw wy, a potem dacie tą książkę Mikołajowi. Um, jakie rozwiązanie byście chcieli wybrać?
Hmm. No, dla mi pasuje to rozwiązanie Tytusa, że możemy, że oni najpierw przeczytają książkę, a potem ja.
Hmm.
No dobra.
Mi też tak.
Dobrze. E, czyli wybraliście rozwiązanie, e, że najpierw wy przeczytacie tą książkę, a potem dacie Mikołajowi, żeby on też mógł ją przeczytać. Kiedy się spotykamy, żeby sprawdzić, czy to rozwiązanie działa?
Może za pół godziny?
Mi pasuje tak jutro.
Nie. Tak, jutro będzie lepiej.
No dobra.
Okej. W takim razie spotykamy się jutro.
Okej.
To, co mogłyśmy w scence zobaczyć, to zbieranie pomysłów. I to, co jest istotne, to żeby nie oceniać każdego z tych pomysłów osobno albo nie zatrzymywać się przy nich, tylko to jest taki moment, w którym my potrzebujemy pewną puzę, taką pulę czy bazę pomysłów, z których będziemy mogli wybierać. I myślę, że to jest jeden też z takich ważnych elementów pokazywania i ćwiczenia tego, że na jeden problem jest wiele rozwiązań. I to tylko zależy od naszej kreatywności, na ile takich rozwiązań wpadniemy i możemy wybierać z pewnej palety rozwiązań, które przychodzą nam do głowy.
Tak też to, co jest ważne, ja często jak się przysłuchuję, kiedy dzieci między sobą mediują, to niektóre te pomysły wydają się, kurczę, nie, nie wyobrażam sobie, że to się wydarzy, albo nie potrafię jakoś sobie um, wyobrazić tego, że oni faktycznie to zrealizują. Natomiast ważne jest to, żeby tutaj się zatrzymać i zostawić tą sprawczość po stronie dzieciaków, żeby oni mogli właśnie testować te swoje pomysły, bo dzięki temu nauczą się, okej, wypróbowaliśmy to i nie zadziałało i być może następnym razem już będą mogli korzystać z tego doświadczenia, um, które to jedna, ta jedna sytuacja ich nauczyła i będą szukali bardziej realnych do, do zrealizowania pomysłów.
A czasami jest tak, że te pomysły, które wybierają, mi się wydają takie, o, ja bym wybrała coś innego, ale przecież to nie jest mój konflikt i to nie ja jestem stroną, e, która szuka rozwiązania. E, I to jest też ciekawe, jak można przeprowadzić e, poprzez pytania i doprowadzić do tego, że osoby wybiorą takie rozwiązanie, które dla nich akurat w tym momencie będzie najlepsze.
Cześć, spotkamy się dzisiaj, żeby zobaczyć, czy rozwiązanie, e, że najpierw przeczytacie tą książkę, a potem ją dacie Mikołajowi, zadziałało. Czy, czy to rozwiązanie zadziałało?
Tak.
Tak, ja dzisiaj e, skończyłem tą książkę i przekazałem Mikołajowi.
Tak, dostałem tą książkę.
Okej.
Mi zostało tam kilka stron, ale dobrze, że nie będę musiała już oddawać Mikołajowi tej książki. Jeszcze.
Okej, czy jesteście zadowoleni z tego pomysłu?
Tak.
Okej, to dzięki.
Tym ostatnim krokiem mediacji jest takie podsumowanie tych rozwiązań, czy one zadziałały, czy nie.
To jest ważne, że kiedy rozwiązania się nie sprawdzają, to nie jest moment, w którym zostawiamy całą sprawę, tylko mamy pewne działania, które możemy podjąć, czyli możemy ponowić poszukiwania rozwiązań albo możemy zaprosić właśnie mediatora dorosłego, żeby pomógł przejść przez taki proces mediacji. Czasami jest tak, że dzieciaki zapominają o tym albo jakby nie przychodzą i często jest tak, kiedy te rozwiązania się sprawdziły.
Ta ewaluacja pozwala na to, że poczujemy, ja naprawdę mi się udało rozwiązać ten konflikt i, i to rozwiązanie, które ustaliliśmy, zadziałało, więc warto mi um, spróbować ponownie takiej mediacji, albo ta mediacja ma sens, e, dlatego że ja zostałam wysłuchana i e, zrobiliśmy takie rozwiązanie, które, które nam pomogło w tym konflikcie. E, więc myślę, że to jest szczególnie ważne właśnie przy tych mediacjach, które też e, wychodzą, żeby budować znowu to przekonanie, że warto po prostu podjąć się mediacji. To, co pojawia się na stoliku rozwiązań, który jest w każdej klasie, jest ściąga z pytań dla mediatora lub mediatorki. I jest to trochę inne od tego, co my jako dorośli robimy mediując, korzystając z modelu S N O, ponieważ są to takie konkretne pytania, które uczeń lub uczennica podejmujący się mediacji może zadać.
Czyli w pierwszym, na pierwszym etapie uczenia się tej umiejętności to jest taka kartka, przez którą wystarczy przejść. Czyli mediator rówieśniczy może przeczytać pytanie, zadbać o to, że powtórzy swoimi słowami albo prawie dokładnie tymi słowami, które mówiły osoby, czyli da znać, słyszę i rozumiem to, co mówisz, i przejdzie do kolejnego pytania. I dzięki temu to bardzo ułatwia proces, bo uczniowie nie muszą pamiętać z tyłu głowy, jaki jest ten kolejny etap, co ja mam powiedzieć, jakie pytanie mam zadać, tylko wystarczy, że przeczytają to, co mają na kartce. A drugim walorem takiego podejścia jest to, że to jest proces jawny dla wszystkich. Czyli my wszyscy, uczestnicząc w mediacji rówieśniczej, wiemy, przez jakie pytania przejdziemy, jakie pytania zada mediator rówieśniczy i o czym będę miała czy miał opowiedzieć w trakcie spotkania.
Tak, to jest ciekawe, jak widziałam właśnie czasami dzieci, które mediowały między sobą i dzięki temu właśnie, że ta kartka leży na stoliku, to uczniowie, którzy byli stroną konfliktu, mówili: ej, ale jeszcze powinna się zapytać nas o to. I to jest tak fajnie obserwować, kiedy oni nawzajem pilnują tego procesu, gdzie jednocześnie biorą udział w tym konflikcie, ale wiedzą, że jest jakaś struktura, przez którą dobrze jest przejść, żeby dotrzeć do, do tych satysfakcjonujących rozwiązań. Więc myślę, że to też buduje takie zaufanie. Mamy pewien proces, przez który sobie idziemy, i idziemy po kolei krokami i dzięki temu dojdziemy do, do jakichś pomysłów na rozwiązania.
Prawdopodobnie to zwiększa też takie poczucie bezpieczeństwa w całym procesie. Czyli jeżeli porównywałybyśmy mediacje rówieśnicze z tym, co czasami robimy jako dorośli, czyli przyjdziemy i powiemy, widziałam, że się zadziało to i to, wyrywałeś tą książkę, masz oddać jemu tą książkę, to ten proces powoduje, że tylko ja jako nauczyciel mam władzę i mam możliwość powiedzenia, co się za chwilę zadzieje. Czyli dla uczestników konfliktu to jest tak, że to jest jakieś niespodziewane, niezrozumiałe. Ja nie wiem za każdym razem, czego się mogę spodziewać. A tutaj przychodząc na mediację rówieśniczą, ja wiem, jak będzie wyglądał dokładnie ten proces. I wiem, że to rozwiązanie będzie w moich rękach. Dzięki temu mogę czuć się bezpieczniej w tym, co się tutaj w danym momencie dzieje.
Pierwsze pytanie, które jest na tej kartce, właściwie jest pytaniem, co się wydarzyło. To jest takie pytanie, które pozwala mediatorowi dowiedzieć się w ogóle, z czym ci uczniowie do niego przychodzą, ale też właśnie, żeby już tutaj zbudować to bezpieczeństwo, że ja zostanę wysłuchany, czy też wysłuchana, bo mediator powtórzy to, o czym mówię. I myślę, że ten pierwszy moment to jest też ten moment weryfikacji, czy ten mediator na pewno będzie w stanie zadbać o nasze bezpieczeństwo W kontekście trzymania tego procesu w swoich rękach.
Hmm? Czyli pierwsze pytanie daje nam taką informację, o co w ogóle chodzi w danej sytuacji. W drugim pytaniu, kiedy mediator mówi, czego potrzebujecie, to tutaj chodzi o to, żeby sprawdzić perspektywę każdej osoby, która uczestniczy w tej sytuacji konfliktowej, czyli zobaczyć jej perspektywę widzenia tej sytuacji i potrzeb, które się za tym kryją. Czasami to są pewne chęci, które się pojawiają, albo pomysły na to, co by się mogło dla mnie zadziać, ale pozwala to być, być widzianym jako strona sytuacji konfliktowej, która się zadziała.
Trzecie pytanie, czyli co możemy zrobić, żeby każdy był zadowolony, pozwala dzieciom wejść w ten tryb burzy mózgów, szukania najlepszych rozwiązań dla siebie, ale też właśnie kluczowe jest, żeby każdy był zadowolony, czyli to nie jest tak, że mamy teraz usatysfakcjonować tylko jedną stronę tego, kto płacze albo kto krzyczy, tylko żeby wszyscy, którzy tutaj się spotkali przy tym stole, żeby wyszli z takim poczuciem, okej, to jest, to mi pasuje i ja chcę tego spróbować.
Tak, i tu zbieramy pomysły na rozwiązania i dopiero w kolejnym pytaniu mediator pyta, jakie rozwiązanie chcecie wybrać. I to jest też ważne, żeby, bo dzięki temu możemy zadbać o tą relację między nami. Czyli to my wybieramy, my weszliśmy w jakąś sytuację, która była dla nas trudna i my wybieramy, co się dalej z nią zadzieje, jakie rozwiązanie wybierzemy.
Tak, i ostatnim krokiem tak naprawdę jest zadbanie o to, by umówić się na ewaluację tego rozwiązania. I to znowu jest takie wsparcie tego, by oni pamiętali, że trzeba się umówić, sprawdzić i zewaluować to, to rozwiązanie.
Tak, i dzięki temu w tym ostatnim etapie, kiedy spotykają się po to, żeby sprawdzić, czy rozwiązanie pomogło i czy to wystarczy, to mogą wtedy podjąć decyzję, czy działamy jakoś dalej, bo to nie było wystarczające rozwiązanie, czy jest tak, że możemy sobie podziękować i świętować to, że sytuacja została rozwiązana. Zobaczyliśmy, czy zobaczyłyśmy, jak wygląda mediacja rówieśnicza, jak mediator rówieśniczy może poprowadzić proces przyjrzenia się sytuacji konfliktowej i dojścia do takiego momentu, w którym uczestnicy takiego konfliktu mogą wzajemnie siebie zrozumieć i mogą zdecydować o tym, jakie rozwiązanie chcą przyjąć. To jest model chyba, który nie jest łatwo wprowadzić do szkoły.
Myślę sobie, że ważna jest taka nasza determinacja w tym, że chcemy faktycznie wprowadzić tę mediację do życia naszej klasy, szkoły. I wiedza, po co my to w ogóle robimy, świadomość tego, co, w co wyposażamy naszych uczniów dzięki wprowadzeniu tych mediacji do ich życia, I jak to będzie zmieniało też nasze relacje w grupie.
Mam wrażenie, że kiedy wprowadziliśmy mediacje rówieśnicze do, do naszej szkoły albo w ogóle mediacje, to szkoła zaczęła się zmieniać trochę w taki magiczny sposób. To znaczy uczniowie byli tacy fajniejsi dla siebie, w sensie taki milsi, potrafili łatwiej ze sobą rozmawiać. Bywa też tak, że mam poczucie, że mają jakby spore zaufanie do nas jako do, do, do dorosłych i kiedy jest im z czymś trudno, to mają większą łatwość do tego, żeby przyjść i powiedzieć: hej, mam kłopot i potrzebuję pomocy. Jeżeli nasze szkoły się zmienią właśnie w szkoły, w których będziemy sobie wzajemnie ufali, gdzie będziemy siebie szanowali, będziemy umieli ze sobą rozmawiać, to, to świat się zmieni na lepsze.